Witajcie moi drodzy w kolejnym materiale razem z Hitmanem. Witamy Was serdecznie wszystkich. Dzisiejszy odcinek może niektórych z Was zaskoczyć, zwłaszcza tych, którzy oglądają nas od samego początku, ponieważ będzie nie tylko o kotku i będzie też troszeczkę zmieniona formuła. A dlaczego, dowiecie się już niebawem. Krótko o rozwoju bestii. Hitman za tydzień skończy sześć miesięcy, waży pięć kilogramów, szybko rośnie, odżywia się dobrze, nie ma problemów z trawieniem, dobrze się uczy, ćwiczy właściwie codziennie. Czas i plan treningu ustala sobie sam, najczęściej jest to sprint krótkodystansowy, skok w dal, lubi też skok wzwyż, pływanie w misce z wodą. Od czasu do czasu preferuje także jogę lub wspinaczkę. Uwielbia się bawić, najchętniej oczywiście z nami, a jeśli już nie, no to w najgorszym wypadku przynajmniej w miejscu, gdzie my się znajdujemy, żeby choć ktoś patrzył, jak on się bawi. Ewentualnie bierze tam piłeczkę czy myszkę w zęby, przynosi, no i wpycha w ręce, żeby mu rzucać. Na początku filmu mówiłem, że część z Was pewnie będzie zaskoczona. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy źle, ale postanowiliśmy się z kotkiem rozstać. Od razu uspokoję wszystkich, rozstanie krótkie, bo cztery dni, ale i tak tęskniliśmy za Hitmanem. Postanowiliśmy wyjechać na taki krótki urlop, żeby odpocząć trochę od zgiełku codzienności, od pracy. Znaczy urlop za dużo powiedziane, no przedłużony weekend. Hitman jeszcze nie jest gotowy, żeby mógł z nami jechać. Choć myślę, że za niedługo, jeśli nie będzie to jemu też jakiegoś dyskomfortu sprawiać, to będzie tak samo z nami podróżował. Formuła dzisiejszego odcinka będzie troszeczkę inna, bo wpleciemy Wam też kilka sekwencji z miejsc, które odwiedziliśmy. Nie będziemy mówili, gdzie podróżowaliśmy, bo to jest tu najmniej ważne, ale oczywiście jeśli ktoś pozna jakiś krajobraz czy miejscowość, to napiszcie w komentarzu pod filmem. Umówmy się, że jeżeli skojarzenie będzie dobre, to w odpowiedzi dostaniecie łapkę w górę, jeśli złe, to uśmiechniętego kotka.
Patrząc z perspektywy czasu, Hitman zareagował na to rozstanie bardzo spokojnie. I choć pierwszy raz został przez kilka dni i nocy sam, to nie zachowywał się, jakby był nadmiernie smutny czy rozdrażniony. Być może też dlatego, że dwa razy dziennie odwiedzała go opiekunka w postaci naszej córki, która też ma kotka, a właściwie kotkę rasy pers, więc ma doświadczenie w opiece nad mruczkami. I Hitman miał zagwarantowane jedzenie, świeżą wodę, czystą kuwetę, a wieczorami też ogrom głaskania, przytulania i zabawy. Oczywiście w wolnych chwilach i jak tylko był zasięg, bo z tym też różnie bywało, zaglądaliśmy do Hitmana, co też i nam pozwoliło na bardziej komfortowy wypoczynek, bo wiedzieliśmy, co bestia robi, jak się zachowuje, a w przypadku, gdyby działo się coś złego, mogliśmy w jakiś sposób zareagować, czy to online, czy też powiadomić córkę.
Jak wiecie z poprzednich odcinków, Hitman uczy się pilnie spacerować na smyczy. Jak już będzie gotów, spróbujemy go zabrać w jakąś dłuższą podróż samochodem, czy wycieczkę jednodniową. Jeśli wszystko będzie ok, to być może będzie podróżował z nami, oczywiście w miejsca, gdzie będzie to możliwe. I tylko wtedy, gdy będziemy pewni, że nie dostarcza mu to nadmiernego stresu czy dyskomfortu. Jeśli ktoś z Was podróżował już z kotkiem i ma jakieś doświadczenia, a mógłby się nimi podzielić, chętnie przyjmiemy każde sugestie. Prosimy o komentarze pod filmem. My jak na razie jeździliśmy na wycieczki czy urlop tylko z psem, ale to akurat chyba już jest standard, coraz więcej osób zabiera ze sobą psiaki. Natomiast osoby z kotkiem na smyczy w wózku czy tam plecaku widuje się bardzo rzadko, choć nie twierdzę, że w ogóle.
Być może już niedługo powstanie odcinek o tytule Hitman w podróży, a nie Hitman sam w domu. Dlatego zapraszamy wszystkich do subskrybowania kanału, włączenia powiadomień, żeby nie przegapić nowych materiałów. Jak zwykle prosimy i z góry dziękujemy za lajkowanie, komentowanie i udostępnianie naszych filmów. Śledźcie też strony Hitmana na Facebooku i Instagramie. Tam też pojawiają się nowe zdjęcia i informacje. Tradycją już jest, że na końcu filmu zobaczycie jeszcze kilka fotek. W tym odcinku wyjątkowo nie z kotkiem. Dajcie znać, czy taka formuła filmu też Wam odpowiada. Wtedy co któryś tam odcinek wpleciemy też krótkie sekwencje z naszego życia, a nie tylko kotka. Choć właściwie i tak jedno z drugim jest powiązane, bo Hitman stał się już nieodłącznym członkiem rodziny, więc nie da się tego jakoś rozgraniczyć. Na dzisiaj to tyle. Ja się z Wami żegnam gorąco i do zobaczenia w następnym odcinku.